Witajcie, dzisiaj zaczynamy od, od pracowni. Chciałem Wam pokazać wiązarkę i jak szybko zawiązać pętlę do przyponu. Zobaczcie. Najczęściej do ryb używamy high riggerów lub osiemset jedynek
Budujemy na tych właśnie haczykach zestawy i później pojedziemy na zimowe łowienie, spróbujemy złowić jakieś ryby i przede wszystkim pokażemy Wam, jak działa nasz yy, Robin Green.
Robin Green.
Tu mamy przyponów już część nawiązaną. W naszej pracowni tak to wygląda. Wszystkie właśnie na Power High Riggerach i na osiemset jedynkach. Te są na plecionce, ale my wolimy zdecydowanie żyłkę. Z żyłek nasz podstawowy materiał do wiązania to jest Team Elite. Zaczynamy od zero szesnaście na mniejsze karpie, na leszcze jak nam się trafiają. osiemnaście, dwadzieścia i jak jedziemy na największe ryby, stosujemy dwadzieścia trzy. Czasem musimy zmienić i użyć Team Feedera. I z Team Feedera dwadzieścia pięć po prostu, jeżeli są już naprawdę bardzo duże jesiotry albo karpie musimy przyhamować przy trzcinach, no to używamy dwudziestki piątki z Team, z Team Feedera, a najbardziej z Team Method Feedera, bo ten stalowy kolor w ogóle im nie przeszkadza. To co, my bierzemy się do roboty i później...
I za chwilę lecimy nad wodę.
Tak jest. Dzisiaj chciałem Wam pokazać i przypomnieć zanętę z serii Top Method Mix Robin Greena. Jest to zanęta jedna z pierwszych czterech, które wyszły, bo wyszły na początku Robin Green, Robin Red, Robin Orange,
Robin Gold.
Robin Greena używamy wtedy, kiedy jest woda zimniejsza. Tutaj macie ją już przetartą, przygotowaną do łowienia. Ma bardzo drobną frakcję, ma orzechowy zapach i przede wszystkim pachnie mączką Filca, yy, właśnie tym Robinem. Jest idealna do łowienia na chłodnych zbiornikach. Dzisiaj mamy tutaj na wodę poniżej czterech stopni, już praktycznie jest gęsta, spróbujemy cokolwiek złowić. Zobaczymy właśnie, jak nam się spisze nasz Robin Green. Pokażę Wam jeszcze, jak ona wygląda przed namoczeniem. Jest bardzo drobniusieńka, ma tylko niewielkie kawałeczki grubsze, a praktycznie jest, jest, ma, ma strukturę pyłu. Jest to bardzo wygodne do łowienia właśnie w miesiącach zimowych, z tego względu, żeby nie przekarmiać ryb. Ona robi piękną mgiełkę w wodzie, zostawia tak jakby kolor dookoła, chmurę zanętową i zwabia nam ryby z dalekiej odległości.
Pokażemy Wam naszą ulubioną przynętę Dumbbellsa, nowego Waftersa. Orange Chocolate zapach. Na zimę jest dobry, bo jest dużo mniejszy i po prostu ryby go pobierają pewnie.
Jak widać, Robin Green w zimie robi do, dobrą robotę.